Co się odwala?
<laughs> Czekajcie, czekajcie.
Co się odwala?
Dobra, ja wam w tym czasie go pokażę.
Dobra, to ja sobie chyba sam poradzę.
To ja sobie sam poradzę.
Co jest? Co?
A, to ja wiem, skąd on ma te donaty.
Ja pierdzielę. Dziękuję ci. Ja pierdzielę. 4 subiki, ja!
Ja pierniczę, co ja... Ale ty jesteś prankster, młody graficzek. Kurde, to... Opuściłaś, właśnie już chyba wszystko jest okej.
Ja pierdzielę.
To jest wszystko okej. Poznajcie Julian. Ciekawe, co zrobi na 700.
Ja
Czekajcie, dam wam linka.
pierdzielę.
Cześć Czarek, hejeczka.
Co się odrąbało? No 3 suby, dawajcie.
Uwaga, uwaga, donejcik przyszedł!
Dziękuję Fradek, dziękuję za 3 złote i za... nie wiem. Pozytywną...
700! Ja!
Serduszko, żółweczka, piąteczka, farma i Ej! Ej, nie wiem, w sensie...
Dziękuję wam.
Na osoby to się trochę tak...
100 łapeczek.
Trochę się wnerwia na osoby, więc usubów mu nie dawajcie.
Ja! Dzielę.
Nie dawajcie mu usubów, bo się tak wnerwi, że...
Co żeś powiedzieć?
Nie, ale serio. <laughs> Dobrze. Ej, nie, ale takie 800?
Co się właśnie odrąbało?
70 osób go ogląda. Kurczaki. Post 2 stara.
Ja.
Ale nie u mnie, u niego.
120 łapeczek.
U niego. Beczka, piąteczka, farweczka i serducho. Prezencie, serdecznie dziękuję.
Uwaga, uwaga, donejcik przyszedł!
Sposoby piszą. Siemka, wpadnijcie do mopsika.
Nie.
2, 2, 3. Dziękuję za stóweczkę. Serducho, żółweczka, piąteczka, farweczka. Ej, mój już laptop nie wyrabia.
To jest chore.
Już mój laptop nie wyrabia.